Kontuzja.
Tak, jakaś kontuzja bardziej bokserska się dzisiaj przytrafiła, ale to gdzieś tam nie miało wpływu na to, że w przerwie e, opuściłem boisko. Z trenerem ustaliliśmy już, już e, zaraz po meczu z Islandią, że więcej niż czterdzieści pięć minut dzisiaj tutaj e, nie zagram, także, także fajne, fajne zakończenie tego zgrupowania. Dwa ciężkie mecze, dwa dobre w naszym wykonaniu, choć w różnych składach, także myślę, że jeśli chodzi o ten, o ten rok, możemy być bardzo zadowoleni. zadowoleni.
A wracając do, do tego meczu, w pierwszej połowie mieliście trochę pracy w obronie.
Czy tak, no, tak jak powiedziałem, no, wiedzieliśmy, że będzie to ciężki mecz. Czesi wygrali swoją grupę, bardzo ciężką, także mieliśmy przyjemność grać z dwoma drużynami, z Islandią i z Czechami, które, dwie drużyny, które wyszły, które wyszły z tej grupy. Także nic, były momenty, szczególnie początek, powiedzmy te pierwsze dwadzieścia pięć minut, gdzie bardzo dobrze graliśmy piłką, później, później gdzieś tam trochę, trochę oddaliśmy inicjatywę przeciwnikowi i gdzieś tam mieliśmy troszkę więcej pracy, ale myślę, że, że gdzieś tam z perspektywy no, całego meczu nasza gra gdzieś tam fajnie wyglądała i myślę, że na to zwycięstwo zasłużyliśmy.
Pamiętam, jak nie tak dawno temu Kamil Glik walczył o miejsce w reprezentacji, o wyjściowym, o miejsce w wyjściowym składzie. Dzisiaj mam wrażenie, że wystąpiłeś jak weteran. Tacy piłkarze jak Bartosz Kapustka i jego koledzy pokazują, że wcale nie chcą być rezerwowymi w tej drużynie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, jest pewna grupa ludzi, wszyscy walczą o te miejsce w reprezentacji, w składzie, bo, bo wiemy, że na, na Euro jedzie określona liczba e, zawodników, także, także dobrze, to na pewno podnosi gdzieś tam też morale w drużynie, każdy, każdy wie, że ma o co, ma, ma o co walczyć i, i to dobrze, że tak się dzieje.
Wspomniałeś, że ten dwa tysiące piętnasty rok będziemy wspominali bardzo miło. Co ty najbardziej zapamiętasz?
No myślę, że, że no przede wszystkim te eliminacje, które się zakończyły, ten jakby, co, co jakby nie było, no historyczny awans do Mistrzostw Europy, e, także nic, na pewno rok zak- zakończył się bardzo dobrze, no oby teraz, e, oby ta praca, którą wykonaliśmy w tych, w tych miesiącach czy latach, e, była dalej kontynuowana, bo, bo myślę, że szkoda by było za-, zaprzepaścić to wszystko, co, co się udało stworzyć.
Oby tak było. Zwycięski, szczęśliwy kapitan Kamil Glik.
No bardzo dziękuję.